Witam w firmie Czakram. Na tym filmie przedstawię Państwu sposób montażu instalacji gazowej marki BRC Sequent Alba na przykładzie samochodu Toyota Celica z 2003 roku z silnikiem 1.8 o mocy 143 koni mechanicznych. W skład instalacji wchodzi centrala sterująca Sequent Alba, filtr fazy ciekłej, nad którym znajduje się elektrozawór, wtryskiwacze, które w tym przypadku są pod obudową, filtr fazy lotnej, reduktor Genius MB oraz czujnik temperatury oraz ciśnienia gazu. Po założeniu plastikowej osłony większość elementów instalacji gazowej zostaje niewidoczna. W tym przypadku w celu zabezpieczenia gniazd zaworowych przed wypalaniem klient zdecydował się na dotrysk benzyny. Załącza się on powyżej 3000 obrotów i spala około 25% do ogólnego spalania. Zbiornik zamontowany został w miejscu koła zapasowego. Jego użytkowa pojemność to 34 litry, co pozwala przejechać nam tym samochodem w granicach 320 km. Zawór tankowania z wygodnym odkręcanym adapterem znajduje się pod klapką wlewu benzyny. Na życzenie klienta przełącznik umiejscowiony został tuż obok dźwigni otwierania maski na lewym słupku. Koszt takiej instalacji to 2550 zł. Przy oszczędnościach rzędu 200 zł na każdy przejechany 1000 km pozwala, by zwróciła się nam ona po około 13 tysiącach km. Do każdej instalacji otrzymują Państwo komplet dokumentów, czyli fakturę zakupu, wyciąg ze świadectwa homologacji, atest na zbiornik oraz książeczkę gwarancyjną.